Witajcie dzisiaj. Dzisiaj popularne dwadzieścia groszy z P R L u i dzisiaj zaprezentuję Wam rocznik, który był, miał najniższy nakład. Za chwilę odwrócimy monetkę i każdy z Was będzie sobie mógł zobaczyć, co to za data, oraz pokażę Wam, jaki był niski nakład. Moneta najbardziej poszukiwana z tych dwudziestogroszówek. I mamy tutaj rewersik monety dwudziestogroszowej. Oczywiście moneta mocno wytarta. Polska Rzeczpospolita Ludowa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, orzeł bez korony. Jest to rocznik, który został wybity tylko w nakładzie trzy miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy sztuk. Oczywiście wysoki nakład, ale patrząc na datę pięćdziesiątego siódmego roku oraz o, y, że jak niski nominał to był, więc, y, jest to ba-, dość poszukiwany numizmat. No i macie tutaj potwierdzenie tego, co mówiłem. Moneta dwudziestogroszowa, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, bez znaku mennicy, trzy miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy nakładu, dwieście czterdzieści trzy sztuki, stan trzeci pięćdziesiąt złotych, stan drugi sto, stan pierwszy trzysta złotych. A więc popularne dwadzieścia groszy może być warte nawet teraz trzysta złotych. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Trzymcie się i do następnego. Cześć.